Masz.
Jezu, co się dzieje?
Weź ten, po, zobacz tam pisze.
Czy to odpalone zoba w M C?
Wejdź w Minecrafta, no.
Ej, czy, co ty mi zrobiłeś?
Wejdź w Minecrafta.
Mitsɔ le te abolotie moya.
Idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo. Zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo. Zoo, zoo, zoo. W pierwszej klatce małpy skaczą, hop, hop, hop. W pierwszej klatce małpy skaczą, hop, hop, hop. Za ogony się łapią i na linach się bujają. W pierwszej klatce małpy skaczą, hop, hop, hop. A papugi wciąż gadają, daj, daj, daj. A papugi wciąż gadają, daj, daj, daj. Ciągle skrzeczą, piszczą, wrzeszczą, daj mi loda, ciastko, żelka. A papugi wciąż gadają, daj, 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 daj. Idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo. Zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo. Zoo, zoo, zoo. Słonie trąbą wodę piją, chlup, chlup, chlup. Słonie trąbą wodę piją, chlup, chlup, chlup. Bo tak już jest to zrobione, trąbą piją wodę słonie, słonie trąbą wodę piją, chlup, chlup, chlup. No a hieny wciąż się śmieją, hi, hi, hi. No a hieny wciąż się śmieją, hi, hi, hi. Nie wiadomo wciąż dlaczego humor dopisuje hienom, no a hieny wciąż się śmieją, hi, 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 hi. Idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo. Zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo. Zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo. Zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo. Zoo, zoo, zoo.
真夜中の瞳に So Friday, Friday, Chinatown 弾けるネオンサイン。